Dzień dobry, Karolina Jazic, firma AgroSimex. Zachęcam do obejrzenia materiału, w którym omówimy temat zaprawiania ziemniaków. Ziemniak to jedna z tych roślin, która jest mocno narażona na atak ze strony agrofagów. Jednym z nich jest grzyb Rhizoctonia solani, powodujący rizoktoniozę ziemniaka. Choroba ta może ujawniać się w każdym etapie rozwoju rośliny. Porażając kiełki, powoduje pogorszenie wschodów, a w późniejszych fazach ujawnia się pod postacią nekrotycznych plam na podziemnych częściach łodyg, często prowadząc do ich próchnienia. To oczywiście zakłóca transport wody i składników pokarmowych. W efekcie znacznie spada plon oraz jakość bulw, które często są zdeformowane, popękane bądź też zazieleniałe. Źródłem infekcji mogą być ospowate sadzeniaki, ale także gleba. Problem w szczególności pojawia się, gdy ziemniaki sadzone są zbyt głęboko bądź bardzo wcześnie wiosną, kiedy gleba nie zdążyła się jeszcze ogrzać. Jestem obecnie w gospodarstwie należącym do grupy Pieprzyk, w którym od kilku dni rozpoczęto sadzenie ziemniaków. Zapytajmy, jak radzą sobie z rizoktoniozą.
Dzień dobry, nazywam się Florian Hein, jestem dyrektorem i agronomem tu w gospodarstwie rolnym Piotkowice, Grupa Pieprzyk. Znajdujemy się tutaj na polu, gdzie jesteśmy w trakcie sadzenia ziemniak Impala, wczesny jadalny ziemniak. Temperatura gleby to około 4,5 do 6 stopni. Stosujemy tutaj zaprawę Allstar. Dlaczego Allstar? Allstar był stosowany w zeszłym roku w trzech odmianach wczesnych i przekonało mi zwalczenia z rizoktonią i działania na wschody, ponieważ po stosowaniu Allstar zaobserwowałem, że wschody były co najmniej tydzień wcześniej jak stosowaniem innych produktów.
Allstar to zaprawa, której producentem jest firma BASF. W jej skład wchodzi jedna z nowszych substancji należących do grupy karboksyamidów, a mianowicie fluksaperoksat. Jest to fungicyd układowy wykazujący szybką i wysoką skuteczność przeciwko rizoktoniozie ziemniaka. Oprócz wpisanej w etykiecie rizoktoniozie obserwuje się również działanie przeciwko parchowi srebrzystemu oraz antraknozie. Zaprawa ta jest bezpieczna we wszystkich odmianach ziemniaka, nie powodując opóźnienia we wschodach. Jeśli zatem szukają Państwo rozwiązania do walki z rizoktoniozą, zapraszamy do kontaktu z naszą firmą.